Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już 40 dni i 40 nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które z ust Bożych pochodzi. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół, napisane jest bowiem, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: Ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: Idź precz, szatanie. Jest bowiem napisane, Panu, Bogu swemu, będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu. Oto słowo Pańskie. Ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia. Kończymy dzisiaj nasze rekolekcje, ponieważ, jak się zorientowałem, tym naszym wieczornym zamyśleniom, modlitwie stale przez te 3 dni towarzyszyło tak zwane twarde jądro, ale jednocześnie też występowaliście Państwo w różnych tutaj konfiguracjach. Ktoś mógł być w piątek, ktoś mógł być dzisiaj, ktoś był w sobotę i dzisiaj. Dlatego Dwa słowa o tej zasadniczej linii, która nas prowadzi żeby ona była czytelna dla wszystkich tu dzisiaj obecnych, tej linii, która prowadzi do tego dzisiejszego wieczoru. Otóż temat tych rekolekcji jest wzięty dokładnie z naszej dzisiejszej Ewangelii, ponieważ przygotowałem się pod tę pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, niezwykle ważną niedzielę dla naszego przygotowania do świąt paschalnych. Jest to właściwie ten zestaw Bożego Słowa dzisiejszy, który słyszeliśmy przed chwilą. On jest właściwie w całości poświęcony tej problematyce grzechu, kuszenia, nawrócenia i tym podobnym, i tej okolicy. I wyjścia z tego zapętlenia grzechu oczywiście. I temat naszych rekolekcji jest dokładnie z końcówki tej Ewangelii. Przypomnę te wielkie Chrystusowe słowa rzucone w twarz szatanowi, ale podarowane każdej i każdemu z nas. One brzmią: Bogu samemu służyć będziesz. Bogu samemu służyć będziesz. To jest jakby program chrześcijańskiego życia streszczony do tego jednego Chrystusowego zdania. W piątek nasze myśli i serca krążyły wokół wielkiej problematyki prawdy. Wczoraj, w sobotę, wokół wolności. Dzisiaj wokół prymatu Boga de facto. Związek prawdy z wolnością jest oczywisty. Chrystusowe słowa: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli, pokazują, że jedno z drugim ma związek wręcz organiczny, konstytutywny i wolność bez prawdy, prawda bez wolności nie istnieją. One się wzajemnie warunkują i wzajemnie się wspierają. Natomiast clue, tym najważniejszym jakby epicentrum całej tej wielkiej sprawy Bogu samemu służyć będziesz, jest to, co dzisiaj będziemy sobie chcieli przemyśleć, przetrawić tutaj w obecności Pana, mianowicie ten związek prymatu Boga, pokus, które na nas czyhają w życiu i tak dalej. Moi drodzy, i tej sprawie zasadniczo, sprawie Ewangelii, tego tematu kuszenia, prymatu Boga, chcę poświęcić konferencję po mszy, do udziału w której, do zostania tutaj po Eucharystii, serdecznie Was do tego zachęcam i o to proszę. Ktokolwiek tylko oczywiście może. Wiem, że życie bywa czasem skomplikowane i I tak dalej. Natomiast dzisiaj w tej homilii króciutkiej chciałbym się skupić tylko i wyłącznie na dwóch pierwszych czytaniach, które słyszeliśmy, mianowicie na tym fragmencie z Księgi Rodzaju i z listu do Rzymian. I chcę się podzielić z wami dwoma sposobami myślenia na temat tych czytań, czy interpretacji, czy nawet nie wiem, jak to do końca nazwać. W każdym razie będzie po pierwsze i po drugie, dla jasności. Jeśli chodzi o sprawę pierwszą, to znajduje się w tych czytaniach dokładnie w pierwszym, tym z Księgi Rodzaju, barwnym opisie, ogromnie ciekawym też literacko, tego pierwszego grzechu rodziców, znajduje się pewna wskazówka dla każdego z nas, dla każdej i każdego z nas, dotycząca istoty grzechu. Właściwie na czym polega grzech w swej istocie, to czytanie doskonale tłumaczy. Otóż według tego tekstu istota grzechu polega, jego początek, powiedzmy, i polega na podejrzliwości wobec Boga. To jest bardzo ciekawy trop i warto się mu przyjrzeć w naszym życiu, umyśle, sercu. Szatan mówi pierwszym rodzicom, mówi, on nie jest taki dobry, jak wam się wydaje. Zastanówcie się, dlaczego wam nie pozwolił jeść z tego drzewa. Że ono jest tak samo dobre jak wszystkie inne, a nawet lepsze. On się boi konkurencji. On coś przed wami ukrywa. Jego intencje nie są czyste. Lepiej zrobicie, jeśli rozegracie swoje życie po swojemu. Kochani, to bardzo ciekawy trop, który leży u podłoża wielu naszych grzesznych posunięć w życiu. Właściwie czemu nie zamienić starszawą już nieco żonę na ponętniejszą sąsiadkę? Czemu mam nie ograniczać to? To życie jest tak krótkie, tak cholernie krótkie. A właściwie w imię czego? To już i tak jest piekło w domu. Czemu? Czemu nie złożyć tego jednego prostego podpisu i przestać żyć od wypłaty do wypłaty?
Czemu? I tak dalej. Czy przykazania, czy one nie kryją pułapki dla mnie? Czy on jest godny absolutnego zaufania? Czy to, co mi się jawi, czy to nie będzie korzystniejsze dla mnie? To jest ta myśl, ten korytarz, przez który do nas dociera wiele i to bardzo różnych pokus. Czy na pewno spędzić resztę życia w tym stroju jest korzystne dla tak znakomitego mężczyzny jak ja? Czy na pewno schylanie głowy i chodzenie co tydzień, spędzanie części niedzieli w tak nudny sposób jest dobrym sposobem na weekend pod koniec drugiej dekady XXI wieku? I tak dalej. W każdym razie to czy na pewno w przykazaniu się kryje moje dobro, czy nie jednak w tym, co mi się jawi jako korzystniejsze, o tym mówi pierwsze czytanie. I teraz już tylko po drugie. Otóż po drugie w liście do Rzymian święty Paweł w genialny sposób wyjaśnia, na czym właściwie polegał religijny geniusz Chrystusa. Przeczytam Państwu jeszcze raz ostatnie zdanie tego drugiego czytania. Albowiem jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka, o tym słyszeliśmy w pierwszym, wszyscy stali się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego wszyscy staną się sprawiedliwymi. Dla świętego Pawła istotą tego geniuszu religijnego Chrystusa jest posłuszeństwo Ojcu. To jest równie ciekawy albo ciekawszy jeszcze trop niż to pierwsze związane z podejrzliwością. Otóż remedium na grzech, jego antytezą jest posłuszeństwo. Tak powiedziane Bogu. W Nowym Testamencie, nie tylko w tym czytaniu, posłuszeństwo Chrystusa zajmuje absolutnie centralne miejsce. Rozumiane, pojmowane jako całkowite przyjęcie własnej egzystencji i kształtu losu, że tak powiem, jego całej drogi z rąk Ojca. Tak, Ojcze, bo tak się podoba Tobie. Wiem, że jesteś miłością.
Ono jest najbardziej charakterystyczną cechą syna jako syna. Wydarzenie Ogrójca jest kwintesencją tej prawdy. Nie jak ja chcę, ale jak Ty. Tak będzie dobrze dla mojego życia. Nie podejrzewam Cię o nic złego. Chcę żyć tak, jak Ty mówisz, żebym żył. Kochani, codziennie odmawiam modlitwę, ja osobiście codziennie odmawiam modlitwę Karola de Foucauld, wielkiej postaci naszego Kościoła. Chciałbym ją odmówić razem z wami po Komunii Świętej w czasie tej Eucharystii. A teraz tylko trzy zdania z tej modlitwy odmówię. Ona brzmi tak, one brzmią tak. Ojcze, uczyń ze mną, co chcesz. Dziękuję Ci za wszystko, cokolwiek ze mną uczynisz. Jestem gotów na wszystko. Przyjmuję wszystko. Oczywiście mam prawo też prosić jak Jezus. I osobiście bardzo często to robię. Jeśli to możliwe, Ojcze, niech mnie ominie ten kielich. Jeśli na to pozwalasz, to niech mnie ominie. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. Amen.